Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na prezentację motocykla cfmoto 450 MT. Nie będzie to jakaś wnikliwa recenzja, bo takie podejrzewam już gdzieś na YouTubie widzieliście. To będzie bardziej odpowiedź na trzy pytania, które mnie nurtowały. Bo chodzi ogólnie o to, że ten motocykl podbił rynek niemiłosiernie, zrobił furorę. Wiele osób kupiło go w ciemno. Nawet ja się osobiście zastanawiałem, czy nie kupić go, zastanawiając się nad motocyklami typu Honda CRF 300L, czy Voge 300 Rally, czy właśnie cfmoto, gdyż ten sprzęt idealnie wypełnia lukę, która była na rynku. O tym może za chwilę powiem, bo jak można porównywać cfmoto 450 MT do CRF-ki, to są zgoła inne motocykle. Ale co dla mnie jako użytkownika byłoby istotne, to posiadanie motocykla uniwersalnego, którym w razie czego można gdzieś zjechać w off-road. Nie na jakieś hopki, żeby sobie poskakać, tylko na szutry i myślę zarówno CRF-ka, jak i coś takiego byłyby w stanie to zrobić. Tutaj był taki dodatkowy czynnik, że jest to motocykl bardziej komfortowy. Mamy dwa cylindry, więcej mocy. W CRF-ce ludzie narzekają, że tej mocy nie ma dużo. I trzy punkty, na których chciałem się skupić, to właśnie po pierwsze, czy motocykl ten gabarytowo jest dopasowany do mnie, czy nie jest za duży, za mały i to już odpowiem, jest akurat. Powiem Wam, że mam 1,90 m. Pokażę Wam, jak to wygląda, gdy na nim zasiadam. Pełne stopy stoją na ziemi, nie ma tutaj z tym problemu. Nie jest za wysoko, nie siedzi mi się tutaj na jakimś guliwerze, także to jest super. I druga pochodna kwestia to waga. 170 kg, a więc teoretycznie na sucho o kilkadziesiąt więcej niż w Hondzie CRF 300L, no i o kilkadziesiąt mniej niż w większych, popularnych 700. Z paliwem, ze wszystkimi płynami to już jest 190. Nie jest to zły wynik, jeśli chodzi o odczucia. Rozkład tej masy jest na tyle dobry, że mi jako początkującemu kierowcy na tego typu motocyklach nie sprawia to problemu. Gdy miałem okazję przejechać się na przykład Nordenem 800, tam, czy nie, ona ma 900, Norden 901, to tam na sucho było już jakieś 205 kg, no i powiem, że to jest zupełnie inna kategoria. I trzeci punkt, na którym chciałem się skupić podczas jazdy testowej, podczas przejażdżki, to reakcja na gaz, na te pierwsze kilka procent otwarcia przepustnicy i zamykanie gazu od tych kilku procent do zera. Część użytkowników narzekała, część testerów na to, że motocykl jest jerky, że troszeczkę szarpie, odpuścicie, wiecie, lecicie do przodu, dacie gazu, troszeczkę was wyrywa. Jeśli chodzi o jazdę na stojąco, to ja w tym aspekcie ekspertem nie jestem, no to faktycznie tutaj chciałbym, aby to troszeczkę łagodniej pracowało. Ale jeśli chodzi o jazdę na siedząco, da się do tego przyzwyczaić, jest ok.
Niektórzy użytkownicy, bo przed chwilą live'a robiłem na TikToku, pisali, że można zmienić sobie mapę i ten problem jest wyeliminowany zupełnie, że jedzie się znacznie lepiej. Mając porównanie do Suzuki Gladiusa, no to powiem Wam, że tam ta reakcja wstępna na gaz i schodzenie z gazu były bardziej takie drapieżne, raptowne. Tutaj myślę jest znacznie bardziej smukło. Mówimy oczywiście o motocyklach z różnych epok. Na TikToku, tak jak wspomniałem przed chwilą, prowadząc transmisję, jeden użytkownik jeszcze napisał, że podczas tego update'u, tej mapy, zmienił się również dźwięk z wydechu, jest znacznie lepszy. Już powiem Wam, że w standardzie to mnie zaskoczyło. Tutaj mamy seryjną puszkę, a brzmi naprawdę dobrze. Pod koniec odcinka odpalę motocykl i będziecie mogli to posłuchać. Jeśli chodzi o parametry silnika, czy moc jest wystarczająca, bo też niektórzy ludzie piszą na internecie, za mało mocy, za słaby. No ludzie, ile chcecie mocy? Jak chcecie mieć 70 koni, to kupcie sobie Tenere, jak chcecie mieć 100 koni, to kupujcie Transalpa, jak chcecie mieć ponad 100, to Afrikę Twin, ale to wszystko przychodzi z jakimś kompromisem. Ja uważam, że to jest taki sweet spot, jeśli chodzi o motocykle, zwłaszcza dla początkujących kierowców, którzy nie będą się bali nadmiaru mocy i nie będzie też zbyt mało tych koni, tak jak w 125. Także jeśli o ten aspekt chodzi, to jest super, a i tak powiem Wam, że nie kręciłem tego motocykla powyżej połowy skali obrotów. To jest nowy sprzęt, ja jestem jego pierwszym testerem, nawijam pierwsze kilometry, a więc ograniczam się do tych 4000 obrotów. Tak więc, tak jak powiedziałem na samym początku, to nie jest pełna recenzja, tylko pierwsze wrażenia. I jeśli chodzi o motocykle, o których wcześniej wspomniałem, czy Voge 300, czy Honda CRF 300, czy właśnie MT, dlaczego te wszystkie motocykle wrzuciłem do jednego wora? Bo właśnie myślałem o sprzęcie, którym będę mógł pojeździć po mieście, gdzieś za miasto z prędkościami 90 na godzinę i w razie czego będę mógł wjechać w jakiś lekki teren bez hopek. Tam w CRF-ce ludzie wszyscy piszą, że trzeba zmienić zawieszenie i tak dalej i z 25 tysięcy robi się 30. Ten motocykl, z tego co wiem, katalogowo to jest 29, a więc mamy praktycznie identyczną cenę, a tu mamy kilkanaście koni więcej, jak nie nawet 20. Dodatkowy cylinder, owiewkę, porównując do 300 bez dopisku rally. Jeżeli weźmiemy rally, no to z ceną Hondy będziemy jeszcze wyżej niż w przypadku CFMoto. Także kończąc już te moje przemyślenia, czy jest tutaj coś, co mi nie pasuje, coś, co od razu dyskwalifikuje ten motocykl? Nie. Naprawdę jest dobrze zrobiony. Patrząc na niego, to wszystko wygląda świetnie. Oczywiście, jeżeli ktoś się nadal waha, bo podejrzewam, że to jest jeden właśnie z powodów, dlaczego ktoś może oglądać ten film.
Szukanie kolejnych powodów, dlaczego kupić ten motocykl, zamiast go po prostu od razu kupić. To jeżeli ktoś się nadal waha i kolejne filmiki mówiące o tym, jak dobry jest to motocykl, nie wystarczą, no to po prostu trzeba zaczekać, aż użytkownicy, którzy nakręcą po 10, 20, 30 tysięcy kilometrów, podzielą się swoim zdaniem, czy coś się popsuło, co się zużyło i ile trzeba czekać na części. Także jeśli chodzi o ten aspekt, no to już czas pokaże i nic tutaj przyspieszyć nie można. Ja wsiadam na ten motocykl, idę nakręcić kolejne kilometry. Odpalę Wam jeszcze na koniec, może posłuchacie, jak to brzmi w ogóle. Tutaj jeszcze tak w międzyczasie, o, nie ma tutaj standardowych zegarów, tylko taki mały tablecik, wszystko jest widoczne, wszystko jest cyfrowe, także odpalamy i do zobaczenia w następnym odcinku.